Dobra, kupiłem lisa za całe trzy tysiące dolarów. Lisek, trzymaj to, trzymaj ziemniaka pieczonego. O, pok champion, <laughs> totalny. Lis nie lubi ziemniaków!
Wyrzucił, wyrzucił.
Co się dzieje? O co kaman? Nie, nie, o, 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 on się boi wejść.
On się boi chyba.
On się... Lis, chodź, lis, chodź, chodź, lis.
Zobacz.
Można...
Chyba się boi. Chyba, o, o. <laughs> Dawaj, zabuduj go. O, tak, dobra, dobra. O, przejdzie górą, tak, tak, tak. O!
O, o.
Pok! Lis się boi bloka po prostu chyba. Tutaj jest kolejna przeszkoda straszna. Nie, bo to jest lis dla...
Czemu tędy idziesz? Nie można naokoło.
A ten... <laughs>
I poszedł naokoło!
A nie, tu jest!
Stary uciekł!
A tu też jest.
Ej, a taki lis z psem to by nie ten tego?
No...
Czemu wy od razu myślicie, z kim się r***a ten lis? Może on jest jakiś a-, aseksualny.
Stwoje...
Co lis jest jakiś
<laughs> Widzisz, niewyparzoną...
O!
niewyparzoną gębę ma.
Bez kitu!
Niewyparzoną, gdzie masz ziemniaka?
Ale widać po jego twarzy, że on taki trochę patus.
Nie, nie. To nie jest patus. Ty! Ten niedźwiedź stary wygląda, że on ma chrapkę na lisaka.
Przestań!
Ty, ale głośno ten <laughs> je te jagody.
Stary je w końcu.
Co jest, kurde? Czyli tak, kupiłem lisa za całe trzy tysiące dolków i co z nim mogę zrobić? Wsadzić go do szafy?
No i pytanie, czego, czego nie możesz, Zaha?
Aha. Mm. O.
O! Czy jest jakiś pakiet przeprosin?
Lis approve. A. O, ścież!
O, cieszę się!
<laughs> Patrz jak dabuje <laughs> normalnie. Ty, ty, stary, to jest lis gamer.
O!
On, wiesz, siedzi i gra na kompie cały czas.
Stary idzie ogon. On chce chyba zjeść głowę właściciela.
O, o, o. A, okej. <laughs> Okay. Ty, patrz jaki prankster!
Jawora zabrał.
Ciekawe, czy stary się może do Voida teleportować. Dawaj, Zaha, no to jest twój lis, możesz zrobić co chcesz.
Wiem! Weźmiemy lisa.
A to komendy musisz, no co ty robisz? Chodź, musisz dać.
<laughs> Poliglota totalny.
Ja pierdzielę, tyle komend, poliglota.
Poczekaj, bo to trzeba wyjść w takim razie znowu tędy.
Ty, a jakbyś wpisał at lis beatbox, myślisz, że rapuje?
Ja pierdzielę. Ciekawe, czy zna jeszcze moje komendy, czekaj.
<laughs> Francuski beatbox. Co ten lis?
Francuski beatbox.
No, no.
Patrz, potrafi.
<laughs> Ten chłop co nadaje?
Jest kitu, robi coś.
Pucykacy, pucykacy.
Pucyka, cyka, pucyka.
Po co ci kapusta? Po co ci kapusta?
Fajny ten lis, fajny. I tylko za cztery K.
cztery K, prałbym, pok champion totalny.
PogChamp.
Dobra, panowie, ja chyba wiem, co z tym lisem trzeba zrobić.
Mm.
Lisku, czekaj, at lis.
No. Ja pierdzielę, wiadro będzie robione.
Wiadro walimy, wiadro z lisem walimy. Ty patrz!
Okej, bo on to chyba się wylewa ta woda trochę z tego wiadra.
Ty. <laughs> To jest taka dziwna broda, chłopie. Patrz to. Dobra, tylko czekaj, czekaj. I co, tutaj? Tufa Dragon? Ej, czy lis umie pływać w ogóle? Czy lis umieją pływać? Ciekawi mnie to.
Przecież wiem, wiem, wiem. Weź te berries, to co on je i on za tobą pójdzie, stary.
Oho. Tak, tak, to ja nie ogarnie, boi się.
Bo tak to on nie ogarnia, bo woda jest.
Totalnie. No i oczywiście nie ma jagód jak trzeba, tak to wszędzie są. O, o, o ja mam.
Chodź, chodź.
Lisku, chodź, chodź.
Taś, taś.
No kić...
Nie mówi do lisa.
Yy... O, pły płynie z nami.
Pyr, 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 pyr.
Patrz, idzie, idzie.
Ty, patrz chłopa! Patrz chłop co robi?
Jaki szybki!
To jest takie special ability lisa? One szybko pływają w wodzie?
A ja nie mogę, dobra.
O co kaman? Nie no, wiadro walimy.
A co wy, co wy chcecie z tym lisem zrobić?
To wiadro.
Patrz, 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 chłopa!
Z
O
Wiadro walone
lisem?
nie!
pod dragon.
Jezu!
Czekaj!
Co?
Jezus!
Jezus Maria!
Pijany! Pijany, patrz je.
Szalony!
O! Parkour. Pa! Pa chłop! Pa!
Ja pierdzielę, pokchampion!
Się! Tych pa chłop! Patrz, co on robi w ogóle.
To czekajcie, z racji, że jesteśmy debilami, to <laughs> proponuję tutaj zrobić sobie normalne schody. sto osiemdziesiąt...
No bije mnie ten lis, co on do mnie ma, bo żółtą mordę mam czy co?
Nie wiem, nie lubi ciebie.
Masz zbrojkę czy co?
Patrz, patrz, patrz! Patrz, pa, pa chłop co robi, pa go!
O, o, o! Okej.
No zobacz, ty lis robi. Dystans, a, dystans. Dwa metry, okej.
Dwóch metry korona.
<laughs> Okay.
Zróbcie most na te szkło i stamtąd patrzcie.
Co żółty też?
Okej.
Żółty
Nie, bo
A, żółty, a, S K K
<laughs> też!
Ale mógłbyś?
To jest kaczu było.
F! O Jezu! Ten lis. Pa, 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 pa!
No mógłbyś!
Pa, chłop co robi!
Mógłbyś tego nie robić?
Aaaa!
Ale jesteś śmieszny, no!
<laughs> Dawaj, lisie! Skacz! Dring, ding, ding, dring.
Wiedziałem, żeby tam do was nie iść.
Wow! Patrz, chłop!
Super jesteś, Evron.
A, wyrzucił? A. O, wyrzuca? Op, leci! Złapię to! Wylądował!
Nie wiem, ktoś nas zepchnął.
Ale mógłbyś, Zaha?
Zaha wziął i tak.
M- mało ci po wczoraj jeszcze? Zaha.
Co jest? <laughs>
Mało ci po wczoraj jeszcze?
Jak ja jestem daleko.
A co wczoraj się działo? Co się wczoraj działo? Li... Ej, nie, ale dobry lis. Patrz, patrz lisa, co on robi w ogóle. Wiadro walnął totalnie. Evron, idziesz? Ej, S K K F, o co ci chodzi?
No zabierasz moje rzeczy, złodzieju.
Ja je tylko podniosłem. Czy ja nie wiem, logam się, wychodzę?
No to właśnie to jest to, co powiedziałem. I teraz mam połowę rzeczy Evrona, połowę swoich, nie wiem, co jest czyje.
Zrobił to wiadro w końcu.
Zrobił to wiadro i to łatwo, stary.
Nie, bo lis nie ma właściciela, o nie.
Wziął, wyrzucił, wro... wziął, wyrzucił i normalnie zrobił, bez problemu. Pokczamp, nie? Lis. Ciekawi mnie, czy ten lisek potrafi parkura przejść. Patrz, chłop parkur robi!
Stary robi parkour.
sto osiemdziesiąt, patrz!
O.
Pa, pa, pa! Ojej.
No, ale to lis jest, to wiesz, to jest ciężkie.
To jest lis, on... Ty, on zrobi tą sto osiemdziesiąt? Nie, ale no przyznam się, że no parkur nie umie. <laughs> Rozwala wszystko.
Rozwalił, zrage'ował, rage quituje.
Ty, a... Czekaj, czekaj. A...
Graf by nie zrage quitował, czyli legit też ten.
Nie, dokładnie. Graf by to zrobił na raz, to sto procent. Ej, a uwaga, sprawdzę jeszcze jedną komendę lisa.
Słucham? Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, no nie każ mi się bronić przed lisem, ja nie chcę krzywdzić zwierzątek.
O!
O!
Pa, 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 pa!
O!
O nie, nie, nie!
Wyciągnął kosę, wziął kosę. S K K F, lis, liska uderzysz?
No nie uderzyłbym, no liska. Sarę to bym walnął kablem od Prodigy, ale lisa nie.
A bo...
Nie, lis chyba jest kulturalny.
Kulturalny jest. Patrz, on kamienie wcina teraz. Ej, co? Co z tym lisem się dzieje?
Nie wiem, stary ucieka.
Ucieka totalnie.
Lisa po prostu znudziło to, co ty co Zaha z nim robisz. Kiepski właściciel.
No dobra, no.
Nie chcesz Zaha może squicksellować za sto dolarów?
Proszę bardzo.
Te, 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 te.
Proszę bardzo.
Ty, ale czemu lisa zwracasz?
No jak Evron mówi, że się nie umie nim bawić. <laughs> Dawaj, Evron, no pokaż, co byś zrobił z listem tym. Patrz, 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 chłop wiadro wali. I zwiewa!
A ten lis to w końcu skoczył stamtąd, czy nie?
Evron, on jest twój, on jest twój. No skoczył, wa walnął.
Lis ucieka!
Ty, lis ucieka.
Stary ucieka, goni go!
<laughs> Gdzie on jest? Gdzie ten lis jest? O, tam goni.
Zgubiłeś lisa?
Nie, nie, a najgorsze jest to, że mu się nikt nigdzie nie, nie wyświetla.
Tylko...
On się stary schowa byle gdzie i nie widać go. Ty, chłopak, chłop co robi?
O, jest! Łódką odpływa!
Łódką robi. Patrz, pa chłop co robi?
Ty, odpływa. Tak głowę zabrał.
Nie! <laughs> Głowę zabrał. Patrz, wchodzi na bocianie gniazdo.
Ten lis ma chyba jakieś myśli samobójcze.
Nie, co ty, on tylko sobie skacze. Ale movement ma dobry. Ty, patrz! Wszedł na, wszedł na tego, na konia.
Na konia! Bez kitu, lis na koniu.
Oho.
Oj, przywalił w niego.
Ale nie ma siodła, nie będzie sterował.
Nie ma siodła. Masz siodło?
A jakbyś wziął konia na laso, to byś mógł sobie wozić lisa koniem.
O! A gdzie ten lisek? Tam jest. Tam się chowa. Wali wiadro na dół. Pa chłop, co? A do Wojda zrobił wiadro. Okej.
<laughs> Co jest? Lis przepadł. No do piekła ci uciekł. Może byś go
Lis!
Ty, on tam lat...
złapał, co?
Piekła, łap go!
A, nie!
Że Evron, ja, ja bym ratował tego lisa.
Zaraz wrócą, spokojnie.
Też idę.
Dobra, też idę.
Gdzie jest lis? Gdzie jest...
Żegnam.
O! Ty, chłop przeleciał i mnie uderzył w ogóle.
Stary przeleciał i też uderzył.
<laughs>
<laughs> Co się dzieje?
Żegnaj! <laughs> Superman poleciał bez kitu.
Ahoj!
Odprowadzimy go ładnie.
A trzeba go... A gdzie go odprowadzamy?
No do tego, do Szafira dziewięć.
Do łódeczki.
Stary wsiadł do łódki, chce się przepłynąć.
O.
O, i co, mamy lisa, frajerzy, pozdro!
<laughs> Ty, a ciekawi mnie, czy li, ten lis na przykład umiałby w szachy zagrać. <laughs>
Szachy?
One v one w szachy.
One v one me, bro.
One v one w szachy o wolność! <laughs> Jak wygra!
<laughs>
Jak wygra, to jest wolny, bez kitu.
Szachy o wolność.
Evron, dawaj szachy o wolność.
<laughs> Wracamy.
Warcaby o wolność. Możemy zrobić higher or lower i kto zajdzie dalej. W pierwszej, w jednej rundzie.
<laughs> Aha.
Ty, czekaj, czekaj, mam pomysł. Masz detektywistyczny Zaha?
Ty? Nie mam, ale ty wziął.
A ty masz eskacz?
Ty co, chłop coś przerzuca rzeczy.
No mam.
Możesz na chwilę wyrzucić?
Trzymaj. Trzymaj, trzymaj.
No i co jest?
Niech coś lis wyjmie.
Ty patrz, jaki nieruchomy stoi. E, lis zrobił napis LOL.
Nasieniem warto dodać.
Nasieniem swoim.
Eskaf, jak ty tak dzisiaj możesz? Co?
Fakty.
Najpierw Otylia, potem żeś walnął
Bez
O, ktoś
coś innego.
kitu, jemu psycha siedzi.
zrozumiał żart z Otylią.
Ty dzisiaj, ty dzisiaj się odpalasz, człowieku.
Chociaż jeden.
Chłop trójeczkę odwala. W ogóle najlepsze jest to, że mówi mi w ogóle do tego, do Fat Dragona, żebym wieżę dobudował, może coś w nią wleci wtedy. Ja pierdzielę. Monka Giga.
Tylko nie, nie rób pomiędzy pasów, bo jeszcze hajto przyjedzie.
No i co z tym lisem? Czemu bijesz lisa?
Lisi.
Lis... A, do szafira wbija.
Stary wskoczył do szafira.
<gasps> Jest szafirem! Jaki słodzie.
Szafir, ale nie, to jest z dupy trochę.
Ty, a imagine, że teraz by się mały lisek pojawił.
Czekaj, wyjdź lisie, chodź. Tu jest, tu jest lepiej.
Tu jest, tam jest lepiej?
Tu jest, tu ma przestrzeń.
A, no tak, to prawda.
<laughs> Kosakok nie jest zbyt chętny.
<laughs> Ty chyba... Kosakok nie jest napalony raczej, no.
Ale niestety.
Nie, dzisiaj... Dzisiaj mnie boli głowa, Byniu. <laughs>
Dzisiaj nie mogę.
Dzisiaj nie. <laughs>
Kosakok to facet. A nasz lis w sumie nie wiadomo.
A, no to... Nie wiadomo.
Kim jest nasz lis? Jak...
Jest zwycięzcą albo cieniem mgły.
A może identyfikuje się jako jeleń?
Jeleń? Myszu jeleń na przykład.
No.
Eee, Evron jest przypał!
To też...
Szafir uciekł!
No nie ga... Co?
No patrz! Lisie, chodź, trzeba go zagonić. Trzeba zagonić szafira.
Zostawiłeś kamień! Gdzie jest szafir?
Tutaj!
Masz linę?
Nie mam. A lisek może. Ej, a ciekawe mnie, czy lisek jest w stanie liną złapać tego szafira.
Ale czy ma w ogóle?
A może ma? No tutaj widać, że bardziej się by dogadali.
On jest jakiś przymulony. A szafir ma już w dupie w ogóle, co się dzieje.
<laughs> Jaki wczorajszy. Szafir follow.
Ten szafir jest takim łobuzem, jak to mówią.
Uciekł.
Chodź.
O.
Pog!
Pok!